Myślę, że trzeba ocenić bardzo dobrze, bo jest wygrana. No, wygranych się tutaj nie rozlicza. Bardzo dobry mecz, dobrze przygotowany tor, dobra jazda, współpraca na torze, jazda parowa. Także same generalnie jesteśmy w klasie gdzieś tam na straconej pozycji, ale bo nie mam wielkich nazwisk, bo młody zespół, niedoświadczony, coś tam, coś tam, ale ja zawsze się wstrzymuję od takich spekulacji. Tor jest jakby tutaj największym, tor weryfikuje wszystko i na torze widać, że jesteśmy lepsi.